Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku serii Serwujemy z VolleyWrocław. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak zwiększyć swoją odporność. Ze mną jest Ola Gancarz.
Hej, witam wszystkich. No to lecimy z pytaniami od widzów. Zaczynamy. Czy żeby zwiększyć swoją odporność, wystarczy łykać codziennie różne suplementy, zwłaszcza porą zimową?
Nie, bo na naszą odporność składa się wiele czynników i tutaj przede wszystkim powinniśmy zacząć od podstaw. Podstawy, czyli regularna aktywność fizyczna, sen, odżywianie i tutaj ograniczamy przetworzoną żywność i spożycie alkoholu. Ważna jest też higiena dnia codziennego. Też jak spożywamy żywność, żeby myć ręce, wbrew pozorom jest to naprawdę bardzo ważne. Dbajmy o to, żeby nasza dieta była zbilansowana, różnorodna i stawiajmy na świeże warzywa i owoce, a w porze jesienno-zimowej na te mrożone, one też będą dobrą alternatywą. Musimy zadbać o swoje jelita, bo z jelit pochodzi 80% naszej odporności i tutaj spożycie błonnika będzie bardzo ważne. Dodatkowo nawodnienie, nie zapominajmy o spożywaniu wody i minimalizujmy narażenie na stres. Możemy się wspomóc suplementacyjnie tutaj witaminą D.
No to lecimy do następnego pytania. Słyszałam, że w naszej diecie najważniejsze są witaminy, takie jak witamina C i witamina D. W jakich produktach możemy je znaleźć?
Poza witaminami C i D kluczowa będzie także witamina A oraz cynk. Ale zacznijmy od C i D. Witaminę C znajdziemy w natce pietruszki, w papryce, w kiwi czy na przykład porzeczkach. I czarna, i czerwona będą jej źródłami. Witaminę D znajdziemy w rybach, jajach oraz grzybach. Jednak bardzo ciężko jest dostarczyć odpowiednią ilość spożywienia, dlatego należy wspomagać się suplementacją. Witaminą A, źródłem witaminy A będą produkty mleczne, jaja oraz wątróbka. Źródłami cynku będzie też wątróbka, pestki dyni czy na przykład imbir albo kasza gryczana. I teraz pytanie do Ciebie, czy coś z wymienionych produktów znajduje się w Twojej diecie?
Na pewno tak. Bardzo dużą uwagę przykuwam do tego, żeby spożywać owoce i warzywa, szczególnie w porze gdzieś tam letniej, które można je dostać świeże. Natomiast bardzo nie przepadam za wątróbką.
Na szczęście są też inne alternatywy.
<laughs> Nie ma jej w mojej diecie. <laughs>
<laughs> Dobrze, to lecimy dalej chyba, co?
Jaką ilość witaminy D przyjmować dziennie? Niektórzy mówią, że około 2000, ale znamy takich, którzy twierdzą, że to bójda. Czy im więcej, tym lepiej?
90% Europejczyków ma niedobór witaminy D. I tak, od 2000 jednostek dziennie mniej więcej zaczynamy suplementację. Warto pamiętać o tym, że witamina D najlepiej wchłania się z formy płynnej, więc stawiajmy na albo kapsułki płynne, albo na witaminę D w formie kropelek. Spożywajmy także witaminę D po jedzeniu, bo witamina D najlepiej wchłania się z pożywieniem. Jeżeli chodzi o dawki większe, to dawki większe stosujemy u osób, u których BMI wynosi powyżej 30.
I tutaj już zaczynamy od dawek mniej więcej 4000 jednostek na dzień, ale także jeżeli oznaczycie sobie witaminę D z krwi i wyjdzie Wam niedobór, warto udać się do lekarza, skonsultować to i żeby właśnie lekarz specjalista dobrał Wam odpowiednią dawkę do wieku, masy ciała i poziomu niedoboru.
Co sądzisz na temat probiotyków?
Probiotyki skracają czas trwania choroby o 2 dni i zmniejszają ryzyko infekcji mniej więcej o 48%. Jednak nie wiadomo, jaki szczep jest najlepszy. W badaniach wskazuje się najczęściej szczepy Lactobacillus i Bifidobacterium, ale 89% produktów na rynku polskim niestety jest słabej jakości i zawiera przy złym przechowywaniu znacznie mniejszą dawkę danych szczepów bakteryjnych, więc tak naprawdę po ich zakupie dużo tracą na wartości. Więc warto mieć to na uwadze, żeby stawiać na sprawdzone firmy i wspomagać się probiotykoterapią, ale probiotykoterapia będzie miała sens dopiero przy dłuższym stosowaniu, więc tak naprawdę nie stosujmy probiotyków tydzień czy dwa, najlepiej 4 tygodnie i więcej, właśnie żeby te bakterie miały czas na zasiedlenie naszych jelit. Czy stosowałaś kiedyś jakieś probiotyki?
Tak, nawet teraz stosuję. I a propos probiotyków, to mam takie pytanie, bo poruszyłaś temat, że warto je dobrze przechowywać. W jaki sposób najlepiej to robić?
Gdzieś tam jak byłam na uczelni, to badaliśmy właśnie, jaka forma przechowywania probiotyków będzie najlepsza i najlepiej przechowywać je bez dostępu do światła, w chłodnym pomieszczeniu, gdzieś przyjmuje się, że lodówka sprawdzi się najlepiej, albo taka szuflada, gdzieś, gdzie nie będzie to po prostu mocno nasłonecznione.
Jasne. Czy picie herbaty z miodem, imbirem i cytryną rzeczywiście zwiększa odporność oraz jak to jest z kurkumą?
To nie jest tak, że jest to produkt, który niesamowicie zmieni naszą odporność i wpłynie tak, że powinniśmy się codziennie tym zapijać, bo miód niestety traci swoje cenne właściwości pod wpływem wysokiej temperatury. Owoce cytrusowe są cennym źródłem witaminy C, która, jak już wcześniej wspomnieliśmy, właśnie będzie wspomagała naszą odporność. Tak samo imbir i kurkuma, więc warto gdzieś te produkty w diecie przeplatać. Niekoniecznie muszą być to w schłodzonej herbacie, ale na przykład właśnie imbir czy kurkuma w formie przyprawy czy startego świeżego korzenia fajnie będą działały też dodatkowo przeciwzapalnie.
Coś o sporcie. Słyszałam, że sport poprawia odporność. Problem w tym, że jak pójdę pobiegać w deszczu, to od razu jestem chory. Co z tym jest?
Po pierwsze, jeżeli biegasz w deszczu, jesteś od razu chory, no to nie idź biegać w deszczu, <laughs> zacznijmy od tego. Ale tak, regularna aktywność fizyczna będzie zwiększała naszą odporność. Co jest ważne, regularna, ale nie nadmierna aktywność fizyczna i taka, przy której dbamy o nasz sen, żeby on był ciągły i nieprzerywany, trwał minimum 7-9 godzin. Dbajmy też o warunki, w jakich śpimy, żeby to była przewietrzona sypialnia z częstą wymianą pościeli.
I żebyśmy tej aktywności fizycznej nie uprawiali bardzo późno w nocy, ze względu na to, że może to zaburzyć naszą regenerację, a słabszy sen będzie wpływał na obniżenie właśnie naszej odporności. Więc sport jak najbardziej, ale właśnie podejdźmy do tego rozsądnie i nie biegajmy w deszczu, <laughs> jeżeli nam to szkodzi. Słuchaj, ja widzę tutaj, zerkam okiem, że następne pytanie jest prawdopodobnie do Ciebie, bo w jaki sposób sportowcy dbają o odporność? Osłabiona odporność wpływa na brak wyniku, które są w sumie dla Was priorytetem.
Tak, oczywiście. Musimy bardzo zwrócić uwagę na dbanie o naszą odporność. Myślę, że przede wszystkim patrzę na swój przykład. To dieta, sen, suplementacja to uważam, że to jest dodatek do tego wszystkiego, odpowiednie nawadnianie, więc to jest jakby clue tego wszystkiego, żeby przez cały sezon trzymać tą wysoką odporność i nie dać się złapać chorobie czy przeziębieniu.
Czyli nie biegasz w deszczu.
Staram się nie. <laughs>
Dzięki wielkie za dzisiaj. Mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek. Jeżeli macie jakieś pytania w zakresie odporności albo w innym temacie, to śmiało zadawajcie je pod tym odcinkiem. Nie zapomnijcie o łapce w górę i żebyście zasubskrybowali nasz kanał, bo więcej odcinków już wkrótce. Dzięki wielkie, cześć!
Cześć, do zobaczenia!